Cześć, z tej strony Dawid Zieliński z Adsflix. Dzisiaj chcę Ci pokazać, zachęcić Cię do pewnego ćwiczenia, które zrobiłem razem z klientem. Mianowicie chodzi o zrobienie harmonogramu na cały rok Twoich działań. Chodzi o to, żebyś z lotu ptaka spojrzał, jakie działania danego miesiąca wykonujesz i czy to są te działania, które na pewno powinny być robione. Przejdziemy teraz do ekranu i pokażę Ci, o co też chodzi, w jaki sposób to wykonać, takie ćwiczenie. Pamiętaj, że jeżeli masz zespół, taka mała uwaga, to zdecydowanie polecam, żeby zrobić to z zespołem i żeby tworzyć, żeby ich zaangażować, żeby oni czuli, że są częścią zespołu i też mają wpływ na to, co w danym miesiącu będzie wykonywane. Plus dzięki temu, jak zrobicie razem to ćwiczenie, to oprócz tego, że się zaangażują bardziej jeszcze, to zrozumieją, co w danym miesiącu jest ważne dla Ciebie jako właściciela firmy i na czym powinniście się po prostu skupić. Przejdziemy teraz do ekranu i pokażę, o co chodzi. Zobacz, prosty kalendarz, nawet możesz sobie to zrobić w Excelu. To, co Ci zalecam, to żeby wypisać od takich głównych filarów, czyli Twoje działania, czyli na przykład mamy tutaj, że w lutym mam kampanię produktów cyfrowych i tą kampanię będę robił jeszcze w listopadzie na przykład i w czerwcu. To wiem, że powinienem wcześniej już zrobić taką prekampanię, czyli rozgrzanie w pewien sposób, informowanie, przygotowanie osób do już samej tej fizycznej takiej kampanii, czyli w maju będzie to samo, prekampania i tutaj w październiku prekampania. I to, co by się przydało, żeby miesiąc wcześniej przed prekampanią wszystko zaplanować. Tak? Czyli mamy zaplanowanie kampanii nawet 3 miesiące wcześniej. Czasami to jest za mało, jeżeli zaczynasz 2 miesiące czy 3 miesiące wcześniej planować, w zależności jak dużą kampanię robisz. I zobacz, dzięki temu pokazało nam, że mamy na przykład marzec, lipiec, sierpień. To są takie miesiące, gdzie nie ma tych działań takich kampanijnych. To to, co ja polecam, żeby w tym momencie zrobić, to automatyczne lejki sprzedaży. Czyli skupiasz się na tym, żeby tworzyć taką strukturę u siebie, która będzie budowała automatycznie na przykład bazę newsletterową albo klientów, czyli tworzysz takie automatyczne lejki. Może się okazać, jak zaczniesz wypełniać taki harmonogram, że masz bardzo, ale to bardzo dużo zadań danego miesiąca. No i to też Ci pokaże, że nie wyrabiasz się z czasem, może zawalasz przez to poszczególne zadania, I dzięki spojrzeniu w taki kalkulator roczny, w taki harmonogram roczny, stwierdzić na przykład, że ale ja nie muszę na przykład robić tego w tym miesiącu, to może przesuńmy te działania na ten miesiąc. I wtedy sobie sprecyzujesz, co jest tak naprawdę ważne w danym miesiącu dla Ciebie i dla Twojej firmy. Może się też okazać, że w ogóle nie masz tej prekampanii, bo u Ciebie sytuacja wygląda w taki sposób, że masz kampanię, kampania, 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 kampania i kampania. Nie masz tego czasu na analizę, nie masz tego czasu na oddech. Dlatego tak ważne są te automatyczne lejki, bo może jesteś w sytuacji, gdzie co chwilę robisz kampanię, bo nie masz wyboru, czyli musisz ciągle sprzedawać. Z racji tego, że nie masz po prostu przemyślane i zautomatyzowane pewnych rzeczy, które po prostu można zrobić za pomocą takich automatycznych lejków sprzedaży. To też pokaże Ci pewien sposób, schemat działania u Ciebie. Albo może się okazać, że masz kampanię i Ty nie masz zaplanowane w ogóle, Ty nie wiesz, co powinno być w tych miesiącach, czyli działasz od przypadku do przypadku. Czyli Twój kalendarz może wygląda w taki sposób. Taki rzut, on po prostu pokaże Ci, w jaki sposób funkcjonujesz i czy masz to dobrze zaplanowane. Mam nadzieję, że takie krótkie wideo, jeżeli chodzi o harmonogram, zainspiruje Was do tego, a zachęcam, żeby zrobić to, bo później z takiego harmonogramu określasz, jakie lejki kiedy stosujesz, jak one są z sobą połączone i dzięki temu, jak masz rozpisane takie lejki sprzedaży na dany miesiąc, to wiesz, jakie zadania w danym lejku trzeba zrobić, czy to też rozpisujesz, przydzielasz odpowiednie role do tego, przydzielasz odpowiednie daty, czy to zaczyna być wszystko zaplanowanym, strategicznym działaniem u Ciebie w firmie, a nie takie działanie od przypadku do przypadku. Dlatego zachęcam Ciebie, żeby wyjść od tego podstawowego, prostego ćwiczenia, jak sam widzisz, czyli żeby stworzyć harmonogram swoich działań. To wszystko w dzisiejszym wideo. Jak masz jakieś pytania, myśli, to po prostu podziel się nimi poniżej pod tym wideo w komentarzu. A teraz daj na koniec lajka, subskrybuj kanał i widzimy się w kolejnym wideo na kanale YouTube. Cześć!